Zobaczcie Państwo, jak mówiłem, nie wiem, kto to będzie oglądał, ale tak, no dobrze, więc weźmy to, a może tu leśniczy w ogóle generalnie po brzozę się uda, tu się jeszcze do jednej z brzus. Ta brzoza pochylona, krzywa, patrząca tam na dęba, została przez leśniczego ocalona. Natomiast ta tutaj, rosnąca obok suchej osiki, tej tutaj, obok tej osiki suchej rosnąca, ta brzoza gruba bardzo, rosnąca na absolutnej swobodzie, bo z boku jest też tylko jedna osika, tam może będzie widać. Ta brzoza została wyznaczona, aczkolwiek nie wycięta. Tutaj leśniczy wyznaczył następną brzozę, równie grubą, no ta akurat koło dęba rośnie, równie grubą. I tam dalej wyznaczył brzozę następną, też grubą, chociaż jedyną winą tej brzozy jest to, że obok niej rośnie grab. Nikomu ta brzoza w niczym nie przeszkadza, no nie wyciął. No na obie postawione, niech tutaj przyjdzie ktoś, kto broni stanowiska leśniczego, ktoś tam w tych moich komentarzach, w tych moich filmach te łapki na dół wstawia. Niech przyjdzie tutaj do mnie i powie, przyjdziemy do lasu i wytłumaczy, dlaczego tak się dzieje. Pewnie są to leśnicy, bo tak przypuszczam, chociaż z drugiej znowu strony to nie bardzo się chce w to wierzyć, że są to leśnicy, ponieważ leśnicy przy takich filmach, które pokazują nadzwyczaj rozbudowane draństwo leśniczego, nie powinni łapek na dół stawiać, bo ja tu nie pokazuję tego wszystkiego, bo nie lubię Czachura. Ja to dokumentuję coś, co Czachur robi, a robić nie powinien. I tylko i wyłącznie. No ale nie należy na to też patrzeć. Tu też piękny, gruby dąb został wycięty, natomiast niespecjalnie piękny został. Nie wolno na to patrzeć przez pryzmat taki, że Frania się mści. I może się i mści, ale to nie jest tak, że on w akcie tej zemsty po prostu, nie wiem, no, kropki leśniczemu w lesie porobił, uprawy mu tak zdewastował, płoty porozpieprzał po lesie, no i cały szereg różnych innych, to, których nie wymienię, a które podejrzewam, że niedługo ujrzą światło dzienne, bo jak mówię, cały ten cykl ma za zadanie tylko i wyłącznie wskazanie draństwa tego leśniczego i zgody na owo draństwo wydanej przez jego zwierzchników. Jak mówię, nie mam nic do lasów i pracujących w tych lasach ludzi. Po prostu niektórzy Którzy, niektórzy, za wyjątkiem Czachura, no może jeszcze z dwóch bardzo blisko z nim postawionych osób, niektórzy po prostu zaufali temu człowiekowi. Jemu to jest mistrz intrygi, intrygant wyższej klasy, więc ci ludzie zaufali jemu i bronią go do tej pory, bo tak im to przedstawiał. Tutaj leśniczy mistrz intrygi wyciął dęba. Dąb ten będzie miał około 70-80 cm, może więcej na pniu. Wyciął tego dęba. Powstała w ten sposób duża luka. Gdyby ten dąb tutaj rósł, byłby pięknym dębem kiedyś w przyszłości. Teraz popatrzmy, co dalej. Wyciął tego dęba, od tego dęba odciął takie tutaj coś. Ciekawe to w ogóle jest, żeby to było lżejsze, to bym to do domu sobie zabrał, ale tu trochę spieprzyli pilarze, bo zaczęli ciąć, no ale jeszcze nie docięli. Tu tak samo, a też nie docięli, to w ogóle jest takie gdzieś obrobione, więc to będzie miało masę, tak ze stos by z tego ułożył, z niewielką dokładką, czyli to dość spore, te takie właśnie rozgałęzienia. Tu leżąca złamana osika. Tam dalej widzimy stojące, oczywiście z farbą, drzewa. Tych drzew jest tutaj jeszcze sporo. Nie będziemy chodzić po całym lesie i tego oglądać. Wrócę do tego dęba. Po co został ścięty ten dąb? Dlaczego go leśniczy ściął? Na to pytanie ten dąb jest zdrowy. Tu jest zdrowy i tam jest zdrowy. Na to pytanie może właśnie spróbuje mi odpowiedzieć ktoś, kto tak z takim podchodzi sentymentem do Czachura, negując moją postawę, uważając mnie za drania, który tutaj czepia się lasów, bo ja się lasów nie czepiam, tylko konkretnych ludzi, więc jak powiem jeszcze raz, dlaczego został ścięty ten dąb? Jaki był tego powód i co z tym dębem się stało? Przecież to można będzie dojść prawdy, są gdzieś wykazy. Tu parę kroków stąd jest bruk, droga. Dlaczego tak, a nie inaczej działa leśniczy i kto mu na to pozwala, to wiem. Dlaczego tak działa, to też wiem, ponieważ tak rozumuję. I to jest właśnie problem, że ludzi tak rozumujących należałoby po prostu Po prostu nie pozwalać im zachowywać stanowisk decyzyjnych w tej sytuacji. No bo jeśli ktoś rozumuje inaczej, to może na przykład być wziętym artystą, może robić nie wiadomo co, ale niekoniecznie powinien być leśniczym. Tutaj leśniczy działał na żywym organizmie brzus, wycinając je tutaj niemal po kolei. Tamtego dęba to tak bardzo leśniczemu nie odpuszczę. Tam jest sosna, którą leśniczy zostawił. Piękna pogoda. Luty, 3 luty, pogoda jak z kwietnia. Tutaj następna brzoza. Nic tutaj w tym miejscu nie ma. Nie ma nic, jest otwarte niebo, jest ścięta brzoza. Proszę mi wierzyć. I tuż za tą brzozą została nieścięta brzoza z takimi właśnie bliznami, z takimi właśnie listwami pomrozowymi, która to brzoza nadaje się jedynie do piecyka. Ona została, bo z tej strony jak szedł leśniczy, to nie było widać. Tam dalej takie tłuste brzozy, niektóre pozostały, bo się nie ścięło, bo się zapomniało lub nie zauważyło. Tutaj mamy jakiś taki wierzchołek, który tu został się leśniczemu i niewyrobiony po dziś dzień. Tutaj sosnę mamy, której leśniczy nie wyciął. Dlaczego ją wyznaczył? Trudno powiedzieć. Tutaj nic nie ma nad tą sosną. Jest tylko na niej znak. Znak Zorro. Także dalej idąc do bruku widzimy następne pniaki, pnie. Oczywiście po brzozach grubych tutaj nie ma następnej brzozy. Po brzozach grubych i po grubych dębach. Dlaczego leśniczy ściął tego dęba grubego tutaj, skoro ten następny ma listwy po prostu daleko, daleko wysoko i będzie tylko dębem kominkowym. Trudno rzec, żeby ten był gorszy. Tam dalej chwilę ściął brzozę. Po prostu tnie jak uważa, a że źle uważa, to i źle tnie. I nikt nie zauważa tej jego działalności. To ten dom, który został. Nikt tego nie zauważa, nikt zauważyć nie chce. Frania, który to kiedyś widział i który nieśmiało o tym mówił, czy nawet gdzieś napisał, uznany został za niewiarygodnego, w konsekwencji przeniesiony, później zwolniony z pracy, bo Się czepiał. Frani leżało tylko i wyłącznie i leży na sercu dobro lasu. Frania nie ma za zadania umęczyć leśniczego albo jego nadzorców. Brzoza następna, tam następna koło samej drogi. Po prostu wycięło, co było trzeba. Tu przy drodze się już masa wyrobiła. Dalej nie trzeba było wchodzić. Tu piękny buk sobie rosnący, jeden z niewielu w tym lesie. Tam podobny drugi bodajże chyba leży. Padł w nierównej walce. Tam też koło drogi leśniczy zostawił takiego dęba, którego wyciąć akurat powinien lub należało, bo to i droga, ale przecież co z tego dęba by mógł zrobić tam ze 4 metry? Byłoby użytku tartacznego, resztę to dziadostwo, więc zostało. Wychodzimy stąd.